Bo częstotliwości są dla słabiaków.
Nemo, słyszysz mnie?
No dokładnie Tak.
Słyszę.
Głównie skupcie się na flankach i na eliminowaniu RPG-ów, dobra?
Okej.
Nie, bo on chyba gada na długim.
Nemo, z kim ty gadasz, że jak nie słyszę? Na długim gadasz z
W lewo, Maja, w lewo bardziej.
Nemo, z kim ty gadasz na długim? Z Sinorem?
W lewo, w lewo.
Zaraz się sardynki.
Jeszcze w lewo.
Ty, bo może na krótkim gada i dlatego nie słyszę.
Kontakty. Front.
No bo ten pojazd zakłócają, mają zakłócenie.
Ty, czekaj. Wyposażenie można brać ze środka.
Uwaga, mamy kontakty na froncie.
Rejro, możemy strzelać? Zinor, możemy strzelać do kontaktu?
Jeden
Stop, stop, stop. Dobra, wysiadka piechota.
Wysiadka.
Co to tak biega przed nami? Strzelaj w to! Na lewo pobiegło. Za tym murem.
Tak, zabiłem tam coś.
Tak?
Tak.
Coś biegło.
Wszyscy zatyczki założyć. Piechota azymut 110.
Dobra, puszki jechać na swoje pozycje.
Nie ma nic dookoła nas?
Przyjąłem. Czekaj, Maja, są nasi dookoła nas, uważaj.
Czy coś.
Uważaj, uważaj.
Kierowca, kurwa, patrz jak jeździ.
Nemo, ale wolniej troszeczkę, bo my idziemy z tobą.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Przemno?
Zwolnij troszkę.
Gdzie idziecie?
Powolutku. Dobra, stop.
Okej.
Dobra.
Dalej?
Powolutku, powolutku w prawo, tutaj tą drogą.
No dobra, jak tam czysto?
Stój.
Czysto.
Jest.
Dobra, każdy pod pojazd i idziemy. Znaczy jedziemy. Pojazdy jechać.
Preacher i kto tam po las?
Prędkość 5, 10 km na godzinę.
Wracać tutaj.
Dobra, Maja, słyszałaś? 10.
To jest 10.
Tak, tak.
Nie wiem, jak dla mnie trochę za szybko, ale...
No, taki rozkaz.
No właśnie. Trudno.
No, co poradzisz? Stój.
Życie.
Stój, stój. Czyszczą jeszcze budynki. Ruszaj powolutku.
Stój. Powoli ruszaj.
Czekaj, gdzieś tutaj muszę w prawo skręcić.
Stój. Znaczy ogólnie możemy albo właśnie w drogą pojechać. No jedź drogą, a ja jeszcze troszkę prosto. Zobaczymy. Dobra, stój. I teraz tak, uwaga, bo nasi tu biegają, także jeszcze nie jedź.
No właśnie widzę.
No, biegają tu. Niech sobie poprzebiegają. Czy jeszcze biega, jeszcze biegnie, jeszcze biegnie.
Są jakieś radia?
Co?
Są jakieś radia?
No, kanał pierwszy na krótkim. Dobra, jedź Maja w prawo tutaj.
Przyjąłem.
W prawo, w prawo kręć. Śmiało. Dobra.
Jesteśmy z drugiej strony fabryki, jakby co?
To jedźcie dalej tam.
Dobrze. Jesteśmy na pozycji. Dobra, puszka 1 na pozycji.
Puszka 2 na pozycji.
Wjeżdżamy do bazy.
Dobra, Maja, przez mur tutaj w lewo. Wjedź w mur. Dobrze. Dobra.
Lewą stroną.
Pojazdy nie miały eliminować tylko zagrożeń w stylu RPG i tak dalej?
Co?
No niby miały
Może lewą stroną pojadę.
No lewo, w lewo, w lewo tutaj skręć.
zagrożenia RPG.
Powtórz?
Mieliście eliminować.
Nie, tak się pytam, czy pojazdy przypadkiem nie miały eliminować tylko RPG-ów i zagrożeń z flanki.
Stój.
O,
Granat.
Granatnik.
Czyj to kurwa granat? Ja pierdolę.
Granatnik.
uciekać?
Nie, nie, zabijemy go, jest dobrze.
Piechota azymut 200.
Podejdź troszkę do przodu. Stój.
Tejro, podjedź do nas.
Coś pika.
Co ci pyka, Maja?
No nie wiem, chyba coś na TS-ie.
No te się ci pyka?
Mhm.
To możesz sobie tam zobaczyć.
Sewery?
Jechać dalej?
Tak, słucham.
Albo zobaczyć, co ci tam pyka.
Jechać?
Mur po prostu.
Zino, czy mnie nie słyszysz na długim?
Na długim nie.
No, możesz podjechać do przodu.
Długim nie. Ksewery potrzebuje następnej dziury.
Moment, mijamy murek, bo musimy trochę objechać.
Nie pyka ci serio?
Tam rura jest.
Nie, nic mi nie pyka.
To ja nie wiem.
Znaczy to bugi, no kurczę.
Gdzie mam jechać?
Maja, podjedź, że troszkę prosto, tak żebyś dojechała do tej drogi, czy co to jest? Jeszcze i tu w lewo odbij. No, tylko właśnie tak, o, na ten czołg. No.
Ja słyszę, że teraz gadam na radio? Bo ja teraz gadam z Zinor.
Kontakty 500 metrów na azymucie 70.
Jest tam RPG? Jak jest, to zabijcie go. A resztę zostawcie.
Granat RPG chyba jest w budynku i nie mogę go trafić.
To schowajcie się na razie gdzieś.
Rejro, gdzie ty tam widzisz te... Aha, dobra, nieważne.
Kto to tak dziwnie, dziwnym głosem pytał?
Nemo.
Co ci tak słabo słychać?
Słabo?
Człowieku, brzmisz, jakbyś miał grypę 42 stopnie gorączki i
No, kto teraz mówił? Ktoś mi puczy.
Dobra.
po czymś.
Bo ten ktoś mi puczy.
Nieważne jak on wygląda, ważne co się na radiu dzieje, o zamknij.
A czy to ja, Maja, byłem?
No comment.
Aha, czyli ty mi buczysz.
Znaczy...
Nie, ty powiedziałeś, że
Dokładnie, bez komentarza.
Przejdź na krótkim może Nemo na drugi kanał,
na co?
Znaczy ja mówiłem na...
nie będziemy piechocie przeszkadzać.
Akurat ciebie słyszałam właśnie.
Okej.
O, znowu nic nie słyszałam, tylko okej twoje.
Jesteś na drugim?
Dziwne. To ty mnie słyszysz, a ich nie.
Nemo?
Przejdź na drugie, Maja.
Nie, znaczy...
Nemo, przejdź na
No, halo?
Co?
drugi kanał, na krótki.
Jestem, jestem.
A, dobra, już jesteś, okej. Ej, ale serio, kiepsko cię słychać.
Przejdź na drugi kanał, Maja.
Co mówisz?
Na drugi kanał.
No mam drugi.
Krótkiego radia. Okej.
No cały czas coś pyka.
Znaczy, wiesz co, bo nie wiem dlaczego, ale...
Ja nie mogę, o co chodzi, nie? Ksawery cię słyszy normalnie, ja cię ledwo słyszę.
Czekaj,
Znaczy,
No właśnie...
zrestartuję sobie z tego
słyszę, słyszę, ale...
Nie, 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 Maja, nie, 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 bo to
TeamSpeaka, okej?
Czy mówisz przez nos?
nie twoja wina. To nie jest, bo to wszyscy tak mają. Na przykład Rejro mnie nie słyszy, tamten mnie znowu Sawry mnie słyszy.
Dosłownie.
Nie wiem, nie, to są w ogóle jakieś takie cyrki tutaj, że...
Mi cię przerywa.
Przerywa? No. No, bo tu w ogóle jest pochrzanione wszystko tutaj.
Co?
Ten update Maja wszystko pochrzanił. Rozumiesz?
Przerywa cię.
Nie? Czy nie?
Nie, przerywa cię.
Kurde.
Nie wiem, czy to ja, czy...
Nie, chyba nie. Ogólnie są.
No cały czas cię przerywa. Nie wiem, napisz mi.
A teraz?
Czekaj, zrestartuję tego TeamSpeaka.
Buddy disconnected from your channel.
Nemo Reiro.
No.
Tak.
Widzisz te markery na mapie? Te flagi?
Potwierdzam.
To tak będziemy się poruszali. Puszka jedzie pierwsza, puszka 1 jedzie pierwsza z prędkością 10 km na godzinę,
Buddy joined your channel.
Maja?
a puszka 2 w odstępie
No. No.
Dobrze nie słychać?
No teraz lepiej.
50 metrów. Tak samo prędkość 10 km.
Przyjął.
Znowu coś pyka.
Nemo.
Wyprzedzaj.
No, to jest ten. Dobra, Maja, jesteś tu? Jesteś.
No.
Jedź, Maja, prosto, tylko uważaj na naszych.
No, ale przecież tam jest czołg.
No, wyprzedzaj, Nemo. Ty pierwszy jedziesz.
No właśnie, omiń go z lewej.
A przecież tam jest nasz ktoś.
No właśnie, <laughs> ale jedź, Maja, no musimy ich jakoś ominąć. Tam w lewo jeszcze, w lewo, w lewo. Tam masz dziurę w płocie. Prostą dziurę.
Nemo, słyszałeś?
Jedziemy? Tak, tak, jedziemy. I tu Maja na drogę, w prawo.
Gdzie mam jechać?
W prawo na drogę. W prawo, w prawo. O. Później w lewo na głównej. Czy jeszcze jedź? Jedź, jedź, jedź. Tu w lewo.
Pojazdy stop.
Stop. Stop. Stop, stop. Co jest? Wiesz co, Maja, nie słyszysz ich, ale ja ich słyszę, to jest chociaż tyle.
No ja cię też nie słyszałam przez jakiś czas.
No, kurczę. No Lipton.
Pewnie sobie przypomniał, że piechota została.
No chyba tak. <laughs>
O, słyszycie normalnie.
Nie no, teraz słyszę w miarę.
Tak? To nie wiem, to coś się kurwa...
Ja nie mogę, ale jakbyś słyszał to, co ja słyszałem, nie, to byś umarł ze śmiechu.
<laughs> Nie wiem, w ogóle to się tak pierdoli wszystko tutaj, że... Masakra.
Arma.
Tak. Zachciało im się kurwa update'y wypuszczać.
Znaczy jak teraz weszłam na TeamSpeaka, to była informacja, że jakaś nowa wersja Task Force'a jest dostępna.
No tak, ale oczywiście Przemro nie chce jej zaktualizować, nie wiem czemu. A ona naprawia to podobno. Ale nie.
Będziemy tak stać na drodze?
Mhm. <laughs> Jezus, nie wiem co oni kombinują. Co tam się kurwa dzieje, ty?
Pojazdy? Czy puszki?
No.
Tak. Słuchamy.
Puszka jeden, cofnij się trochę.
Cofnij się, Maja, troszkę. Ja cię będę kierował. Jedź, jedź, jedź.
Widzicie drogę?
W prawo troszkę.
Nemo Reiro.
Znaczy w lewo. <laughs> W lewo, Maja, w lewo.
To markery puste wszystkie.
W lewo. O, dobra. Jedź tak, jedź tak.
No tak, widzimy.
Jedź tak, jedź tak.
A wysiadka?
Wysiadka? Też.
Tak.
Dobrze, troszkę w prawo.
Aha, czyli wsiadacie.
To tam tam
Dobra.
Drobinkę, o, dobra.
wysiadamy.
Stój.
I znowu mamy pasażerów na gapę.
Dobra, wszyscy do pojazdu. Wszyscy do pojazdu.
Stój, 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 Maja. Stój, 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 stój. Maja! <laughs> Co jest? Co kurwa?
Dobra, jak wszyscy będą w pojeździe, to
Nemo, na jakim ty jesteś krótkim?
Dwójka.
konwój start, maksymalna prędkość 30 km na godzinę,
Okej. To wracamy tam pod naszych.
Jak wracam, jak oni tu kurwa stoją, no.
odstępy 30 metrów. Konwój start.
Gdzie ci stoją?
No przecież kurwa za nami, no.
Z buta Nemo, z buta.
Co tam się...
Ktoś.
Przecież kurwa nasi stoją tam pod płotem, o co tu chodzi? Co tu się kurwa dzieje?
Nie wiem.
Ja pierdolę. <laughs> Nie. Nie mogę, Maja. Jedźmy stąd.
Nie. Pierwszy.
Richard, wsiadaj już.
Nie. Nie będzie miał kurwa tego. Otwórz oczy.
Hej. Chuj. Merlin!
Nie.
Aha, ty tu jesteś.
Mamy ruszać?
Ty
Dobra, Nemo, wszyscy się tam gdzie do ciebie chyba zablokowali już.
Nemo, ruszamy.
Dobra, widzę kontakty.
Masz zamknięte oczy, Preacher.
Azymut 100.
Bo nie chcę na niego patrzeć.
Są kontakty, azymut 100.
Zinor, mamy już kontakty.
Widzę szyję.
No może
Mamy strzelać do wszystkiego, co się rusza?
Preacher, widzę szyję.
Czekaj.
Pomarańczową.
Widzę buzię w tym tęczu.
Ale...
Czemu się nie da siąść po drugiej stronie? Weź ja sobie od niego iść jak najdalej.
Preacher! Ty nic nie widzisz, ty masz... Poczekaj, patrz na mnie. Zrobię ci screenshota.
A znacznie na mapie.
Ja pierdolę.
Nemo, oznacz, gdzie widzisz te kontakty.
Zamknięte oczy. A weź tak do góry popatrz.
C.
Hashtag macanko, hashtag.
Ile tam jest? 400 metrów od nas.
Kurwa, zjarany.
To jest wschód.
O, jeszcze to mi się dojebał.
Będzie gdzieś tam.
Godziu, widzę hardcore. Czemu masz dwie pary gogli?
Patrz do przodu.
Ale się zjarałem.
Patrz do przodu.
Wszystko zielone.
Do przodu, patrz, przed siebie.
No oznaczone mniej więcej.
Prawo.
Dobra, ruszajcie, jedziemy, pojazdy strzelają jak coś, przepychamy się przez miasto, jeżeli będzie bardzo ciężki opór, to dopiero się wysiadamy, jeżeli trzeba będzie wcześniej, jeżeli
Dobra, chowaj to Żeby ci screenshota jeszcze zrobię.
Ja też jakoś się zrobiłem,
nie, to dopiero na wysiadce się
Ja się kurwa zjarany.
popatrzcie, jak ja zarobiście wyglądam
desantujemy.
Okej, to w razie wysiadki informuj, ruszamy.
farmasy.
Nemo, go.
To wy prowadzicie,
Dobra, jedziemy, Maja.
Maja, go.
jeżeli stwierdzicie, że jest za duży ostrzał, to...
Okej.
Kurwa, pasażerie dalej.
Godziu, wytłumacz mi jedną podstawową rzecz.
Mhm.
Czemu siedzimy wszyscy na jednym radiu?
Co?
Czemu jesteśmy wszyscy na jednym radiu?
Bo jest nas 8.
No i chuj.
Ale są dwa oddziały.
I po co nam dwa radia, jak się porozumiewamy tak mało?
Mogę wysiąść? Strzelają.
To ty łapci strzelają, kurwa.
Jest tak mało osób, ja nie zauważyłem, żeby jakoś przeszkadzało to komuś.
No do CRS-a mam, słyszę, że strzelają. Ja mi przeszkadza, bo jakbym było mniej nas, to by cię było bardziej wkurwiać. Tak to się będzie przebrał na niego.
<laughs>
Nikt nikomu nie przeszkadzał.
Ale napierdalają.
To jest bardzo
Napierdoloją i nam wszystkich wyjebie w kosmos.
Nemo, jakby było za dużo osób, to informuj.
Jedźmy, jedź.
Jedźmy.
Stwierdził, że warto
Jak tam Nemo życie?
Czuję, że pierdolnie na RPG będzie
Napierdalamy do wszystkiego.
Wolałbym usiąść.
Ej, wiesz co, powiem szczerze, że kurde... Pojazdy wszystko wyczyszczą i
Czołgiści wymiatają, piechurzy zamiatają.
Po to jedziemy przez miasto, żeby się pobawić, bo mieliśmy jechać naokoło, ale jak się znowu okaże, że nie ma praktycznie botów na bazie, to żeby przynajmniej w mieście postrzelali.
Wysyłasz nas na śmierć, Mendo.
Masz z tym problem?
A co w ogóle gada?
No wiedziałem, mówiłem, że Godziu, kurde, ma 100%.
Kurwa, mać, ile ich jest, ja pierdolę, jedź, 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 jedź.
To Winor chyba jest gdzieś.
Nie tą drogą chyba pojechaliście.
Nie wiem, bo słyszę kurwa jakiegoś człowieka.
Nie wiem, jebać to, człowieku.
A nie tą drogą jedziemy.
Nie tą drogą, chuj.
Dobrze, dobrze, jedziemy, jedziemy.
W lewo jeszcze, na drugą drogę.
Dobra, w lewo, Maja, jedź. W lewo, w lewo, przez pole. Tak, tak, właśnie tam jedź.
Tam będzie jeszcze gorzej.
Ale tam jest Droga.
Może nie.
Mapa.
Czemu ja nie mogę odpalić GPS-a?
Ale by było fajnie, jakby teraz tam
Idź, idź, idź.
Oberwaliśmy mocno.
urwało gąsienicę.
Tak.
Możecie jechać?
Jeszcze tak, ale mamy fuel na max.
Okej, mam jechać dalej?
Troszeczkę zwolnij, Maja.
Zostawmy ich. Zostawmy ich.
Nemo, ogarnij jakieś miejsce na zatrzymanie, jakieś Kieruj tam Maję.
Dobra, ryj. Morda. Wszyscy.
Spokojnie, no. O, Winor otworzył oczy. Się...
Merlin.
Nemo, słyszysz?
Już nie patrzę na tego, na Gwinta. Teraz Powinno być zamknięte.
Ogarnij jakieś miejsce na zatrzymanie.
Otwarte.
No to musi na ciebie patrzeć, czekaj.
Dobra, Maja, tutaj będziemy skręcać w prawo.
Otwarte. No jasne.
Nemo, czy ty mnie słyszysz? Co ja mówię?
Mamy rozkaz dowieźć was do punktu. Wysiadka. Tak, który jest tutaj.
Ale ja ci że mieliśmy się zadymać.
No i co z tego? My wysiadamy.
Dobra, Maja, stop. Wysiadka.
Godziu.
Wysiadać.
Się zatrzymaj.
No jest zatrzymane, wysiadać.
Od pojazdu uciekać!
Oho. Coś tam się stało niedobrego.
Będzie boom.
Nemo,
Tak?
straciliśmy pojazd.
Straciliśmy dwójkę.
Zrozumiałem.
Jedziemy po nich?
Tak, tak, Maja. Czekaj, czekaj. Niech się tylko... Właśnie patrzę. Dobra, cofaj.
Nie wiem, chyba nikogo tam nie było, ale jest dobra. Dobra, tutaj w prawo jedź. Straciliśmy dwójkę, uwaga.
Przed tobą.
Czyli w stronę dymu.
Tak. Czekaj, czekaj.
Nemo, uważaj tu, bo tu strasznie walą z RPG-ów.
Dobra, stój, stój, stój. Maja powolutku.
Ktoś tam biega.
Właśnie komuś uratowałem dupę.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
Jak oni tam wjechali?
Stój, Maja, stój. Cofnij trochę do tyłu. Stój. Fuck, oberwaliśmy z czegoś.
Uuu.
Nie wiem z czego, skąd.
O fuck, jestem ranna.
Ja też.
Dobra, musimy się schować, musimy szybko ich zabrać i uciekamy.
No właśnie mamy koła chyba rozwalone.
Nie, mogę się. O fuck! Fuck, Nemo, dostajemy.
Wiem.
Wysiadam.
Wysiadaj, Maja, wysiadaj, uciekaj.
Idziemy.
Okej, to idziemy.
Chodź, widzisz ten budynek przed nami?